No mieszkaniowe, ale ta bryła jest bardzo dobrze widoczna, szczególnie z tamtej strony.
Przecież to jest element historyczny.
No to dobrze, że łaskawie słyszałam, jak Hubert Mącik y, stwierdził, że tego nie będzie deweloperka y, no, miała okazję.
No to, no tak.
A to to jest, zobacz, taka, taka prawosławna rosyjska jeszcze architektura.
A, no to właśnie.
Gdzieś tutaj ktoś dobudował jakieś mieszkanie, wejście, widzicie? Ten, ten ornamenty takie i tu drewniane, no to
Ornamenty.
Iwona, ja nie wiem, czy to na środku daty nie było, 1870, bo ja pamiętam tą datę, że to był ten rok, ale oryginalne masz jeszcze stolarkę, zobacz.
możliwe. Bo to mogło być to.
To jest oryginalna stolarka z takimi małymi detalami, a tu masz to słynne podwórko.
Tutaj bo wiecie co? Ja nie wiem, czy tu może jakieś biura nie było, czy czegoś takiego.
Spójrz na to, tu masz oryginalne.
Tak. I to jest.
Yy, zobacz nawet ten murek, ten, ten detal, tą ornamentykę.
Tak, tak, tak. Tak.
To jest głupi murek, a zobacz, że ktoś się wydał kasę na to, żeby zrobić tam balustrada ozdobna i tak dalej.
Mhm. Tak, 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 tak.
Tam coś leży na dole, zobacz, uwalony.
Ale to jest wszystko tak samo y, pamiątkowe.
Mm.
No wszystko jest stare.
No, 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 dokładnie. I zobacz, y, tylko że to już dawno temu
Dawnych czasów.
A tu ktoś mieszka.
potem em, zrobili mieszkania, przebudowali to na mieszkania.
Ciekawe, tam wejść do kogoś do
Ale, y, y, ale to są komunalne chyba takie.
O nie.
Ale zobacz na y, dachu tutaj, ja się nie wiem jak to się fachowo nazywa, pod dachem ten taki neogotycki niby, no nie wiem jak to nazwać, takie szczyty jakby, widzisz? Takie mm, y, te drewniane elementy pod dachem.
Gdzie?
Na da, na da.
Nie wiem jak to się...
Nie, Paweł, przepraszam. Nie.
Ale pytanie, co tu było?
To jest, nie wiem co tu było, ale to mogła być po prostu zwykła kamienica mieszkalna, tutaj mogła być, wiesz.
No ale ta, ta kamienica też jest stara. To nie, ktoś ma to jakoś
Że...
Ach, jak ja kocham takie miejsca. Ty, może by tu poświecić? Nie, tu śmietnik jest po prostu.
wybrakowa. Nie, no czyjś ktoś, ktoś ma
Drewutnia, ale tu okna były, zobacz. Tu mógł być jakiś sklepik, wiesz?
Był, był, może i był, tak, ale to czy
Kuczka modlitewna żydowska.
O to?
jeszcze lepiej, a my kuczek, a my
O cholera.
jeszcze lepiej.
kuczek szukamy jak
To tu jedna, a tu druga.
To jest kuczka.
Nie no, bo kuczka generalnie Zylbera to jest tu, tylko
Tak, jest tam.
ale
ona...
Ale są murowane i drewniane.
numer.
No oczywiście, że są.
A to ona,
To jest
To
tej, ona ma to dziu-
kuczka.
jest kuczka.
dziurę w dachu?
Ale macie
No wiesz, teraz może już...
Miała otwierany dach kiedyś.
znalezisko. No, no właśnie.
Co pani mówi? Oj, no to jest niezmiernie cenna informacja, to ja nie wiedziałam tego. Ja to przyszłam y, pokazać te Zylbera tego, nie?
Proszę panią, a czy ktoś to ch- chciał zburzyć? Nie.
My
A to...
Ale ja...
chcielibyśmy to zburzyć z chęcią.
O nie!
A kto, kto nie pozwala?
Ale y, przez to, przez to ja nie mam okna.
No tak, bo tu mieszka
A,
Architekt się nie zgadza, niestety.
bo to dzieło pamię- takie pamiątkowe.
kuczka, ale numer.
No to niech sobie Żydzi to zabiorą do Izraela.
No tak.
A, w tym sensie.
Poniekąd.
Dla nich to jest pamiątka, dla nas nie.
To tak.
Zwłaszcza, że ona, no ja, ja nie wiem, czy ona...
Ona sama się rozwali.
Nie, to jest, y, no.
No Paweł, ty, wiesz co, ale ty, film- ty kamerujesz.
Co?
Ile to ma lat?
To ja mogę wyciąć coś jak chcesz.
No ale czekaj, no.
Oto tutaj był napis.
1870 chyba, nie?
75.
75.
I...
Mamy ten napis w domu nawet gdzieś tam na strychu.
Czyli ma pani stare zdjęcie?
A można zdjęcie tego napisu? Z- Nie, nie.
Nie. Ja nawet nie wiem, wie pan, gdzie to jest, to jest w częściach. Kiedyś tutaj była przewodniczka Lublina i chciała, żebyśmy jej to dali.
Jejku. No to ja właśnie jestem przewodnikiem.
To
On nad drzwiami, on tu na
To
może trzy
środku był, nie?
członkiem mojej grupy, które jeszcze są zaciekawione.
Na środku był ten napis, nad tymi drzwiami, nie? Ja go pamiętam, bo tu koleżankę miałem kiedyś. I tu takie było miejsce, gdzie tam się winko wypiło, piwko wypiło. I tu pamiętam właśnie, że tak.
Kurczę, bo myśmy właśnie ostatnio to jeszcze kuczki obłazili, ale że to była kuczka w życiu bym nie pomyślała.
I wiesz, wiem, że o ten budynek, on jest starszy jak te kamienice, bo on już musiał być, bo ja mam stare plany, ten mam plan.
No to na pewno.
Było na Ogrodowej jeszcze.
Tak, tam tylko te dworki jeszcze były.
Tak, oczywiście.
No piękne. A może zdjęcie zrób, nie tylko film.
Ale zobacz.
Oryginalna różowa farba to może być. Bo, bo oni nie mieli wtedy farby olejnej, a to był
Ożeż.
Nie.
kolor modny w tamtych czasach, bo zobacz jak kamienice jak malują.
Tak, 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 tak.
3maja masz w różu, taki piaskowy róż.
Ale z was historyczki, historycy.
Tak samo tu.
Ale fajnie, aleśmy odkryli.
Ale jaja.
Wiesz, to jest takie same odkrycie, co ja wtedy u Tułajewa, jak poszłam i... Tylko, że ja wtedy, no tamto była ewidentnie.
Gdzie jechali?
Neurolog.
Mhm.
W tym budynku.
Tylko bogaci tutaj w moim mieszkaniu.
Żydowski. Żydowski.
Aha, ale chyba wchodziło się tędy.
Tak.
I miał swoją kuczkę.
Tędy. Tak. Wszyscy bogaci budowali swoje kuczki.
I miało kuczkę.
O kurde.
No, dokładnie. Neurolog pani powie, ale nazwisko pani go kojarzy?
Tak. Nie wiem, w 42 roku poszli do obozu.
No, to to tak jak w tak.
Żyje jeszcze wnuk, który się upomina o tą kamienicę.
O tę całą budowlę.
Z gminą, tak, sprawa jest w toku.
Mm, Bo ona jest trochę
Ta kamienica nie przeszła
Ale przecież
podobna do tej.
jeszcze na gminę, na Lublin.
to stara kamienica, co on tu jeszcze chce?
A, a widzicie.
Yy, dlatego, że yy, ziemia jest yy, yy, miasta, gminy i
Ciężko wam tam wydostać.
A.
musiałaby za te 78 lat zapłacić podatek, co przekracza wartość kamienicy.
Nie zapłaci.
Jak to dobrze, jak czasem państwowe jest, nie?
I sądzą się.
No.
I niech się sądzą, o jak najdłużej.
No ja to chętnie bym wykupiła przecież to mieszkanie.
No w takim miejscu, w Śródmieściu?
A no tak. Dlatego, że ja mam w domu y, w drugim przedpokoju schody na strych.
O kurde.
Oj.
Wszystko jest, wszystko jest y, prawdziwe.
To tak jak mnie kiedyś.
Drzwi od strychu, wszystko, ja tego nie wymi- oryginalne.
Oryginalne? Ja pierniczę.
To proszę panią,
Ja tego nie wymieniałam.
Słuchaj.
ja, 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 ja pożegnam, bo ci państwo zaraz tam wejdą i będą robić film.
Dobra.
Urząd Bezpieczeństwa 46 roku.
No to, to po wojnie.
Tutaj prześladowano wyklętych.
No to tych budowli jest kilka.
Jak budowali ten budynek, y, y, ten, y, bo to Urbana jest ten budynek, oszklony, tak.
Urbana to koromysło?
Jarosława.
Tak.
Jarosława Urbana.
Tamto.
No tutaj znaleziono, tam znaleziono zakopane szczątki zabitych hakowców.
A ten. No. No proszę bardzo.
Tutaj mój ojciec przesiedział, to było więzienie na dole.
Aha. I cisza, i cisza.
Kurde.
A później była milicja, później była Izba Dziecka.
Bo, bo jest, wie pani, y, kilka tych budynków, no ale one mają.
Ale to się dziwię, jest pani przewodnikiem, dlaczego tutaj tablicy nie ma upamiętniającej?
Właśnie, nie wiem.
Bo się właściciel podobno nie chce zgodzić, ale to miasto powinno go zmusić do tego.
<laughs> Aha. Kto?